Masło Karola kocha się w tobie
Barka jak zawsze.
Wstajemy?
Karola.
Wstajemy?
Nie, nie, no weź. Ja nie wstanę.
Schowaj ten brzuszek, usiądź. Nie wstajemy dziś, dziś powaga na czacie. Ku pamięci Jacka i Gosi, nie wstajemy.
Schowałam brzuszek.
Tucznik kiedy Oliwia wpłacił trzy złote.
Ja wstałem stąd.
Jotucznik, kiedy Oliwia, kiedy Oliwia, kiedy Oliwia, kiedy Oliwia, kiedy Oliwia Nikola zamknij ten pysk szczurze.
Cycki ci urosły. Jej.
Kropka.
Brzuch urośnie.
Dalej!
Ale wysocy jesteś, nie?
Nikola wpłacił trzy złote.
Ohoho! Rób ta szoty, li.
Mam wszystko jasne, nie zaśpiewasz, bo wiesz, że wyjdzie S S D z innym wokalem każdy potrafi śpiewać też na to chodzi o możliwość śmierdzące.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś.
A właśnie, że zaśpiewam!
Twoje usta dziś wyrzekły me. Styluwa na czarno.
Swoją
Barkę pozostawiam na brzegu.
Mefedron wpłacił trzy złote. Pozdrowienia na stos przepraszam pozdrowić z Gawin pozdrawiam na
Dziękujemy Mefedron za trzy złote. No. I ostatnia, słuchajcie, zwrotka. Lecimy. Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę, barkę pozostawiam na brzegu.
Ba!
Razem z tobą. Dziękujemy. Nowy zacznę dziś łów. Ja pierdzielę dziś.
Plus Cleo Storm.